Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj kolejny odcinek z serii o łazienkach. Mówimy o układzie łazienki konkretnej, e, którą miałam przyjemność projektować. Powiem Wam o zmianach, jakie wprowadziłam względem projektu od dewelopera i jakie są możliwości akurat w tej konkretnej przestrzeni. Jest to łazienka w zabudowie szeregowej na piętrze. E, powierzchnia to sześć metrów kwadratowych. Jest to jedna z dwóch łazienek. E, bardzo często jest tak, że w szeregówkach na parterze są bardzo malutkie łazienki, gdzie właściwie jest tylko miska W C i umywalka. Natomiast w tym przypadku pojawił się też tam prysznic. Ta łazienka na piętrze miała być już tylko dla lokatorów, miała być bardziej pokojem kąpielowym, przestronnym, ale miała się tam znaleźć też pralka. Jaki układ zaproponował deweloper? Po prawej stronie mamy wannę, przy wejściu po prawej stronie jest grzejnik, na wprost jest umywalka, a po lewej stronie jest miska W C i bidet. Jak widzicie, jest tam na tyle miejsca, że bidet się mieści. Alternatywą oczywiście dla bidetu jest bateria bidetowa, która spełnia tę samą funkcję, a zajmuje o wiele mniej miejsca. Niemniej w tym wypadku inwestorzy nie chcieli mieć ani baterii bidetowej, ani bidetu. Tak więc układy, które zaproponowałam. Pierwszy układ. Po lewej stronie mamy miskę W C, ale bez bidetu i bez baterii bidetowe, bidetowej. Po prawej stronie mamy wannę i grzejnik, czyli bez zmian, a na wprost umywalka i pralka. Jeśli chodzi o zabudowę umywalki i pralki, chciałam, aby ona była po całości na tej ścianie, czyli od ściany do zabudowy wanny. Dzięki temu mamy sporo miejsca na przechowywanie oraz sporo blatu. Od lewej strony miała być pralka, która oczywiście jest zabudowana. Tak jak już mówiłam w poprzednich odcinkach, ta pralka definiuje nam wysokość blatu na około dziewięćdziesiąt centymetrów, więc umywalka powinna być wpuszczana w blat lub podwieszana. Co więcej, nad miską W C także miała pojawić się zabudowa stolarska ze schowkami. Tak jak już pewnie wiecie, pamiętacie, zabudowa stelaża W C w zależności od wyboru stelaża może mieć albo dziewięćdziesiąt centymetrów, albo około sto piętnaście centymetrów. Co oznacza, że nad tą zabudową jest naprawdę sporo miejsca, żeby zabudować tę wnękę schowkami, z półeczkami. To jest taki układ, który narzucił mi się od samego początku, ponieważ jest czysty, jasny i uważam, że dobry. Ale, ale zobaczmy, co jeszcze tam można wykombinować. Układ numer dwa trochę się różni i tutaj trochę zmieniamy przyłącza i wyprowadzenia. Po prawej stronie dalej jest wanna, to się w żadnym układzie nie zmieni. Jest ta wanna, jest grzejnik, na wprost jest umywalka, ale uwaga, obok umywalki jest miska W C. Natomiast po lewej stronie jest pralka w sporej zabudowie stolarskiej, czyli mamy jeszcze więcej przechowywania niż w poprzedniej opcji.
Coś więcej o tej ścianie na wprost, czyli umywalka i obok miska W C. Bardzo ważne jest, aby tutaj zwrócić uwagę na odległości od miski W C do umywalki. To powinno być co najmniej dwadzieścia centymetrów, tak żeby można było powiesić ręcznik, postawić szczotkę do miski, żeby można było wygodnie korzystać i z jednego, i z drugiego urządzenia. W tym wypadku pod umywalką zmieściłaby się jedynie mała szafeczka. Jak widzicie na rzucie, o tutaj to pole brązowe, to jest zabudowa z karton gipsu, w której ukryte byłyby po pierwsze stelaż do miski W C, po drugie mógłby być też stelaż do umywalki, ewentualnie bateria podtynkowa ścienna, a także moglibyśmy tutaj schować baterię wannową. Także zabieramy trochę przestrzeni, ale mamy miejsce, żeby schować rury, stelaże i takie rzeczy, na które nikt nie chce patrzeć. Jakie są plusy i minusy tego układu numer dwa? E, minusy. Zacznę od minusów, ponieważ to po prostu mi się od razu rzuca. Nie, nie byłam fanką tego układu. E, wchodzimy na umywalkę i na miskę W C. Jedno obok drugiego. To nie jest złe rozwiązanie i znowu jakby odległościowo tam się wszystko zgadza, ale to jest takie wciśnięte trochę. Do tego wchodzimy jakby wprost na miskę W C, ja nie jestem tego fanką. Plus jest na pewno taki, że mamy bardzo dużą zabudowę stolarską, więc mamy mnóstwo miejsca na przechowywanie. Ta pralka jest schowana, jest zabudowa, jakby to jest wszystko spoko. Układ numer trzy. A, i tutaj się pomyliłam <laughs> najwyraźniej, bo mówiłam, że wanny nie będziemy ruszać, ale jednak, jednak ją ruszyłam. I ta wanna jest na wprost. W tym układzie przenosimy sporo odpływów i przyłączy. Po prawej stronie tym razem mamy miskę W C. Na wprost mamy wannę, e, która mogłaby być zakończona fajną półeczką na kosmetyki, a po lewej stronie mamy umywalkę z pralką. Jakie ona ma swoje plusy? Plusy może być takie, że wchodzimy na ładnie wyeksponowaną wannę, nad którą można dać piękne płytki, yy, która może fajnie przykuwać oko. Yy, plusy są takie, że jest sporo miejsca, ten układ jest dosyć przestronny. Natomiast w moim odczuciu minus może być taki, że to miejsce umywalki z pralką jest takie trochę niefortunne, takie trochę to jest wciśnięte do kąta, do rogu, więc powiedzmy, że o ile tam wszystko działa i funkcjonalnie i wymiarowo się zgadza, to myślę, że myślę, że są lepsze układy. Układ numer cztery już był wynikiem rozmów i tego, co nie podoba się inwestorom. To, co się nie podobało, to fakt, że pralka jest koło umywalki. Dlatego wyszło to rozwiązanie numer cztery i układ, w którym umywalka i wanna pozostają tak jak w układzie numer jeden, ale pralkę wcisnęłam obok miski W C. Dosłownie wcisnęłam, dlatego że na miskę W C robi się trochę mniej miejsca, żeby pokazać, jak to może wyglądać, ale absolutnie nie polecałabym tego rozwiązania, ponieważ na miskę W C jest za mało miejsca, sześćdziesiąt pięć centymetrów, E, I jak na taką powierzchnię łazienki uważam, że nie jest to wygodne rozwiązanie. I to był ostatni układ tej łazienki. Jak widzicie, ta przestrzeń nie jest mała, jest fajna, można ją w ciekawy sposób zaaranżować na kilka sposobów. Natomiast moim zdaniem, jeżeli coś jest dobre, to nie warto jest to zmieniać, za bardzo kombinować, chyba że po to, żeby się przekonać, że ten układ pierwotny był lepszy i w tym wypadku rzeczywiście numer jeden wygrał. No i tyle. Dzięki, że obejrzeliście ten odcinek. Zapraszam do subskrypcji kanału, do komentowania i do zobaczenia.